Najlepszy pojedynek czy pojedynek bez historii, czyli Noct versus Sora. Przed startem tego odcinka chciałbym jeszcze prosić o zostawienie subskrypcji, tak jak zrobiła ta trójka losowych subskrybentów. Wielkie serducho dla was i wielkie dzięki za to, że jesteście i wspieracie kanał. A jeśli ty tutaj chcesz się pojawić w następnym odcinku, no to nic bardziej prostszego. Wystarczy tylko strzelić suba i wtedy już masz szansę tutaj być. Proste? No proste. Do tego zachęcam do zostawienia łapki w górę, no bo pamiętajcie, jeśli ktoś jej nie zostawi, to może mieć problem z Noctem, a Noct gdzieś tam czyha. Więc radzę zostawić łapkę w górę. No a teraz bez zbędnego przedłużania pora zacząć odcinek. Noct versus Sora. Pojedynek, który będzie miał się odbyć, ale będzie kompletnie nieznaczący. Brzmi to fajnie, bo zobaczymy Nocta w walce, tylko pytanie, czy Noctowi w ogóle będzie zależało na niej. Bo wiecie, ten turniej to jest zasłona dymna chytrych planów, dotyczących m.in. smoczycy źródła ruchu. I wiemy dobrze, że Arin dopiero na sam koniec odkryje ten sekret. Ale nie oszukujmy się, to jest zbyt późno. I to nawet wynika z opisu odcinka, bo pisze tam mniej więcej tak, że już jest za późno, aby powstrzymać manipulacje grami. A to oznacza, że cały ten turniej to ustawka. I prawdopodobnie chodzi w nim o to, żeby ninja skupili się na walce, a nie tym, co się dzieje za ich plecami. Więc zapewne to będzie wyglądać tak, że Sora będzie się starała z całych sił, będzie naprawdę robiła wszystko, co tylko może, a Noct to będzie miał takie wywalone. Sora nie umie nawet spinjitzu, a sam Noct jest starym, potężnym mistrzem żywiołów. I moim zdaniem po prostu to będzie wyglądało tak, że on będzie robił wszystko, żeby ta walka trwała i trwała i trwała, a gdy dostanie tylko jakiś sygnał, po prostu rozłoży tą Sorę na łopatki. Czyli wychodzi na to, że kompletnie walka bez żadnej historii. Ale i tak mamy jakieś plusy, bo zobaczymy Nocta jak walczy, a powiem wam szczerze, to jest dość ciekawe. Chociaż tej walki na poważnie to będzie dość mało, bo przypominam tylko, że Sora to nie jest jakiś ninja dobry, mega. Jakby dostał na przykład Noct Lloyda, no to pewnie by się już musiał trochę wysilić, ale że dostaje Sorę w walce, no to raczej to będzie taki po prostu meczyk. I prawdopodobnie cała ta fabuła tego odcinka skupi się już na tym drugim wątku, czyli na tych planach sekretnych, tych złych i w ogóle, a już nie na walce. Oczywiście chodzi mi o tą walkę Nocta z Sorą. Więc no prawdopodobnie tak jak mówię, walki Nocta takiej na poważnie zobaczymy jeszcze mało. Ale na pewno będzie jej więcej niż w pierwszej połowie i ja jestem i tak, i tak zadowolony, bo przynajmniej zobaczymy Nocta jak już walczy.
Pamiętajcie, że to jest tylko moja teoria, ona nie zawsze musi się sprawdzić, ten pojedynek może zupełnie inaczej wyglądać, może mieć zupełnie inny sens, ale bardzo wiele aspektów wskazuje na to, że tak będzie. Czyli, że pojedynek Sory z Noctem będzie bez historii.